W sobotę dwudziestego pierwszego stycznia uczniowie czterech klas Zespołu Szkół numer jeden imienia Legionów Polskich w Kozienicach rozpoczęli odliczanie do matury. Studniówka zorganizowana została w Centrum Szkoleniowo-Integracyjnym Jagiellonka w Jedlni. W takt poloneza inaugurującego bal zatańczyło stu dziesięciu maturzystów. Ich taneczne popisy obserwowali licznie zgromadzeni rodzice, nauczyciele i zaproszeni goście.
Litwo, ojczyzno moja, ty jesteś jak zdrowie. Ile cię trzeba cenić, ten tylko się dowie, kto cię stracił. Dziś piękność twą w całej ozdobie widzę i opisuję, bo tęsknię po tobie.
Wszyscy przemawiający zgodnie podkreślali wyjątkowość wieczoru studniówkowego, nie szczędzili również życzeń w związku ze zbliżającą się maturą.
Za sto dni przystąpicie do pisania jednego z najważniejszych egzaminów w waszym życiu. Jego waga jest tak wielka, ponieważ otwiera on przed wami kolejne możliwości. Kończy ważny etap, stanowiący jednocześnie punkt wyjścia. Od was zależy, jak go wykorzystacie.
My, jako wasi nauczyciele i wychowawcy, dobrze wiemy, jak ogromne możliwości w was drzemią. Nie ustawajcie w dążeniu do założonych sobie celów.
To pierwsza taka noc w życiu, kiedy uświadamiacie sobie, że nie jesteście już dziećmi. Nie chodzi tu tylko o wygląd, garnitur, piękną suknię czy modną fryzurę. To poczucie, że dojrzeliście do tego, aby zmierzyć się ze światem i swoimi marzeniami. Pamiętajcie, że sukces w dorosłym życiu można osiągnąć tylko własną pracą, wytrwałością w dążeniu do celu, a także wiarą w sens pokonywania trudności oraz w to, że często nawet najbardziej szalone marzenia mogą się spełnić. Wystarczy tego tylko bardzo chcieć. Życzę Wam spełnienia tych najskrytszych marzeń, zrealizowania wyznaczonych celów, a dla tych, którzy jeszcze nie wiedzą, jaką wybrać drogę, odnalezienia tej właściwej, takiej, która przyniesie Wam zadowolenie.
W imieniu Liceum Ogólnokształcącego imienia Stefana Czarnieckiego życzę Wam tradycyjnie jak najlepszych wyników egzaminu maturalnego. Życzę Wam, aby te dni, które jeszcze macie do egzaminu maturalnego, były wypełnione efektywną pracą, która przyniesie Wam jak najlepsze wyniki na świadectwie dojrzałości.
Zostało symboliczne sto dni do matury. Ważne jest, żeby ten czas wykorzystać jak najlepiej, niekoniecznie na naukę, ale wykorzystać go z pożytkiem.
Za sto dni będziemy wam wszyscy kibicowali, kiedy zasiądziecie do stołów i odbywać się będzie egzamin maturalny. Daj Boże, by wyszedł jak najbardziej celująco i żeby nie tylko ta trójka, ale i wszyscy otrzymali nagrodę i od pana prezydenta, i od pana burmistrza, od wszystkich. Nawet im się trochę dołożymy, jak wszyscy zdać.
Tego wieczoru nie zabrakło także podziękowań i słów wdzięczności skierowanych do nauczycieli i rodziców.
Studniówka to wieczór, który skłania do refleksji, każe rozejrzeć się i zapytać, dzięki komu i dlaczego tu jesteśmy. Dlatego teraz na ręce szanownego pana dyrektora składamy słowa gorących podziękowań dla całego grona pedagogicznego. Dziękujemy za ciepły uśmiech w tak bardzo potrzebnych chwilach zwątpienia, za stawianie wymagań, wobec których zdarzało nam się butować, za pomoc i za tworzenie rodzinnej atmosfery. Dziękujemy za każdą porcję wiedzy, którą nam przekazaliście. Dzięki Wam poznawaliśmy tajemnice, zmienialiśmy poglądy i zapatrywania na otaczający świat.
Pragniemy naszą wdzięczność szczególnie wyrazić naszym wychowawcom.
Za trud podejmowany w trosce o każdego z nas, za okazywaną wyrozumiałość i cierpliwość. Dziękujemy za ogrom serca wkładany w nasze wychowanie, abyśmy stali się ludźmi wartościowymi. Przyznajemy, że byliśmy czasem niesforni, przysparzaliśmy wielu zmartwień. Mimo to mamy nadzieję, że pozostawimy dużo dobrych wspomnień.
Serdecznie dziękujemy też pełnym poświęceniu pracy wszystkim pracownikom szkoły i internatu. Oczywiście nie byłoby nas tutaj, gdyby nie nasi rodzice, którzy dali nam życie, ochraniali miłością, bezpiecznie prowadzili przez lata dzieciństwa do progu dorosłości i stale nam towarzyszą, szczególnie w chwilach kryzysowych. Kochani rodzice, nie sposób zamknąć słowa, jak wiele Wam zawdzięczamy. To dzięki Wam zaczyna się również ten bal. Za pracę i przygotowanie ostatnich dni serdecznie dziękujemy.
W tym miejscu pragnę w imieniu młodszych koleżanek i kolegów naszej szkoły życzyć Wam jak najlepszych wyników na maturze i zadowolenia z włożonego wysiłku oraz aby ten wieczór na zawsze pozostał w Waszych sercach.
Jesteśmy dziś świadkami pełnego rozkwitu młodości. Wszyscy z dużą satysfakcją obserwujemy rozbawioną młodzież i równocześnie z niepokojem myślimy o zbliżającej się próbie. Młodzież siłą swej fantazji, beztroski daje zabawie, dodaje zabawie szczególnych barw, wiedząc jednak, że od ostatnich taktów poloneza zaczyna się wielkie odliczanie przed egzaminem.
Z okazji tego jedynego, niepowtarzalnego balu przekazujemy najserdeczniejsze życzenia dobrej zabawy, wspaniałych i niezapomnianych wrażeń. Niech ten wieczór i noc będą przepełnione radością i nadzieją na realizację przyszłych planów. Udanej zabawy.
Proszę pana dyrektora o wzniesienie toastu.
Za wspaniale zdaną maturę, za abiturientów dwa tysiące siedemnaście.
Mimo upływu czasu bal studniówkowy nie traci na znaczeniu i swojej wyjątkowości. Co roku uczniowie starannie się do niego przygotowują. W tę szczególną noc każdy chce jak najlepiej się zaprezentować, dlatego też maturzyści pilnie ćwiczą kroki poloneza i starannie dobierają wieczorowe kreacje i dodatki. Mimo wielu prób i przygotowań, polonez wzbudzał wśród maturzystów lekki stres.
Ja to się stresowałam bardzo, że coś pomylę, bo miałam tam parę kłopotów jeszcze na ostatniej próbie, ale tak to już czułam, że wszystko pójdzie dobrze, że się z marszu robiło kroki, że się nie myliło tego.
Stres na pewno jest u każdego, ale szybko poszło, wszystko dobrze.
Ja myślę, że pani nas świetnie przygotowała. Mieliśmy tyle prób, że nie miałem żadnych problemów z tańcem, żadnego stresu.
Ja to powiem szczerze, że zaczął się i nawet nie zorientowałem się, kiedy się skończył, po prostu.
Studniówka, zgodnie ze swoją nazwą, odbywa się sto dni przed maturą. Podczas balu maturzyści skupiają się na dobrej zabawie, jednak perspektywa matury i wyboru kierunku studiów tkwi w podświadomości każdego z nich.
Dzisiaj niech nikt nie zaczyna tematu matury, nauki, dzisiaj po prostu dobrze się bawimy.
No, zawsze się coś myśli o przyszłości, o tej maturze, ale dzisiaj wypadałoby odpuścić sobie i się dobrze bawić tylko.
Hej, za rok matura, za pół roku, już niedługo coraz bliżej, za pół roku, już niedługo coraz bliżej, za pół roku. Minęła studniówka z wielkim hukiem. Czas ucieka i matura coraz bliżej. Czas ucieka i matura coraz bliżej. Za miesiąc matura, dwa tygodnie, już niedługo coraz bliżej, dwa tygodnie, już niedługo coraz bliżej, dwa tygodnie. Oj, za dzień matura, za godzinę, już niedługo coraz bliżej, już za chwilę, już niedługo coraz bliżej, już za chwilę. Znów za rok matura, za rok cały, już niedługo Coraz bliżej, za rok cały. Już niedługo coraz bliżej, za rok cały.